Kurczę, mądry jest.
Dobra, bo on nudzi, idziemy stąd. Siema, z tej strony Patryk i Nikita z projektu Milion na Zwrotach.
No ty pala.
Ten coś tam nudzi. Chciałem się z wami przywitać. Gdzie tu za mną łazisz?
Cześć, tu Nikita, tam Patryk.
Cześć, a tutaj macie intro.
Tak, weźmiemy do sprawdzenia to, odkurzacz można wziąć. No i te cztery kartony będę otwierał ja. Zaczniemy od tego. Dobrze, nie będę się wygłupiał. Co to jest? Takie coś. Nie wiem, czy widać. To jest odkurzacz, tylko że z funkcją. Aha, on ma lampy UV. Wygląda na nowy. I zaraz sprawdzimy, czy jest sprawny. No i fajnie, tu jest lampa UV. Tu są takie przyciski, że tylko kiedy te przyciski się naciskają w tych kółkach, to wtedy łączy się ta lampa. Ale ta lampa łączy się jeszcze tylko w takim poziomie, czy no, wiadomo. Wiecie, o co chodzi. Do uderzenia. W sumie to nie przeszkadza w ogóle użytkowaniu, według mnie. Ile to kosztuje? Ja będę szukał, a niech Patryk włączy jakiś film czy bajkę.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
Znalazłem na takiej stronie Konrad, sprzedałem 269 zł kosztuje. Z VAT-em kosztowało wcześniej 289. I to nieważna informacja. 26 sztuk dostępne, czyli to jest nowe.
Kurde, nie ogoliłem się, nie wyglądam jak Dawid Podsiadło. Chyba muszę się ogolić, bo wtedy clickbaituję filmy na TikToku i ludzie myślą, że Dawid Podsiadło jakieś palety sprzedaje i mnie oglądają w milionach wyświetleń. Ja do domu chcę odkurzacz, już jeden, ten, który działał na poprzednim odcinku. I chcę to, jak będzie działać, to jest mop. Nie mam mopa w chacie, używam szmatki do mycia podłogi. I mieliśmy kupić se mopa, ale nie kupiliśmy w sumie. A ja mopa znalazłem tu, mam nadzieję, że działa. Także ja sprawdzam i odkurzacz. Ej, dobra.
Ja już wiem, co jest w środku. I wiecie, co ja z tym zrobię? To nagram na TikToka. Najbardziej lubię takie kartony, na których nie widać, co jest w środku, no ale to niestety wiem. Ale za to jest strasznie lekki. Więc wydaje mi się, że tam czegoś brakuje. Ja już miałem taki jeden karton, więc prawdopodobnie wiem, co jest w środku. I zobaczymy, czy będziemy tak samo się śmiać, jak ja ostatnio. Tak jak myślałem. Tu nic nie ma, jest tylko to. Super opcja, fajny karton. Niby tylko 30 zł, ale co ja sam mam z tym zrobić? To się niby ładuje czy coś.
No tak, no bo jak się ładuje, to nic nie działa zawsze.
Na razie to wszystko poodkładam na bok. Zobaczymy, czy się naładuje. Mam nadzieję, że działa. O.
No. Jeszcze.
To chyba tak. No to on taki wygląda na nieużywany nigdy.
Tam wodę trzeba nalać. Brakuje części jej.
No.
Nie ma jej?
Nie. Brakuje ten rączki na samym końcu.
No i to nie będzie chyba działać.
A bez niej nie da się włączyć. Dobra, no mamy jakiś odkurzacz piorący, ale nie ma tej całej rączki. Tu się nagle kończy, a na obrazku tu widać jest jeszcze taka rączka. O. Jest zaklejone taśmą, więc dzisiaj cleaning day. Što to? Jakieś połamane. Działa, ale po pierwsze cuchnie, a po drugie to jest połamane. Więc ja to mogę tu położyć i muszę to trzymać ręką, żeby działało. Dobra, czy on coś się naładował przez tę krótką chwilę, czy nie?
O kurde! <laughs>
I tu się chyba wodę wlewa, wiesz?
Tak.
I można psikać jeszcze dodatkowo.
Tak.
I tyle.
On się rozładował.
Rozładowane. Ale działa, tylko trzeba go naładować. To on już jest mój.
Kurczę, pierwszy raz widzę, żeby facet tak się cieszył od mopa. Kolejna rzecz to... To. No nie, to nie nowe. Ale nieużywane, takie półużywane. Czegoś tu brakuje. A jak to ma <laughs> kręcić się, skoro tu nie ma żadnych silniczków? Grzeje. Wiesz, co mnie interesuje bardzo? W jaki sposób to się kręci? No naprawdę. No wiadomo, że to jest indukcja. Bo to się grzeje. Nie, to też się nagrzewa. Kurczę, jak to działa? Nie wiadomo po prostu jak to w środku, dlaczego to się kręci w środku tego. Skoro tu nie ma żadnych silniczków. <laughs>
Czary pachli muchu.
Nie, po prostu ja rozumiem jakby, nie wiem, przez to, że jakby grzało. Grzało po prostu, co?
Pokaż to.
I co najgorsze, że nie ma indukcji. Że to jest po prostu ta płytka tu.
Patrzcie, tu nic nie ma. Tu w środku jest tylko mały bolec. A mimo wszystko, a to jest całe z plastiku i mimo wszystko to się jakoś kręci w tym.
A to jest plastikowe w ogóle. Oprócz sprężyny.
Nie ma żadnego silnika ani nic. Ciekawe. Jak ktoś wie, to niech nam napisze w komentarzu.
Kurczę, ale końcówek tu dużo. Na pewno niesprawny. <laughs> Jeszcze patrzcie, no taka fajna. To dobra taka końcówka.
Otwieramy zwroty konsumenckie. Dzisiaj Nikity kolejne otwieranie. Co tam masz?
Chciałem powiedzieć, że wszystko jest oprócz rury, ale ona była u mnie w lewej ręce. <laughs>
Jesteśmy w 2/3 otwierania tej palety i jeżeli potrzebujecie mopa do domu i chcecie za niego zapłacić 1500 zł, to polecamy. No, także nie no, tak serio to z działających rzeczy mamy odkurzacze dwa, to takie z tamtego odcinka ostatniego, jak one się nazywały?
Czyli dwa.
Cykloniczne jakieś.
No.
Cyklonowe jakieś, cykloniczne, nie wiem. Mamy działającego mopa, w połowie działający odkurzacz, odkurzacz do prania bez części. No ogólnie ta paleta taka mocno średnia. W przyszłym odcinku będziemy pokazać ją takie do suszenia ciuchów. Mam nadzieję, że to ją trochę uratuje. No bo jak Ona kosztuje tam z 1300 zł, 1400 jakoś. A no jest na niej tam parę zepsutych rzeczy po 100 zł jedna. O, włączył mi się w rękach mop. Aha, no do roztoczy jeszcze ten bajer za stówę.
Roztoczy.
No ta paleta taka mocno średnia.
Mleczko, mleczko.
Myślę, że jak potrzebujecie takie rzeczy do chaty, to sobie możecie raz kupić, albo jak chcecie sprzedać, to drożej niż na Allegro. Także jak macie jakieś fajne miejsce, gdzie możecie to sprzedać, jakiś targ, targowisko, albo jakieś live'y na Facebooku, albo jakiś konkretny marketplace, albo właśnie znajomi takie rzeczy potrzebują, to nie najgorsza paleta, ale na Allegro bym się czy OLX-a z tym nie pchał. Swoją drogą paleta leży na środku drogi od 3 dni, bo kurier jeszcze nie odebrał. Także na przyszły odcinek zostały nam takie bajery do suszenia ciuchów i jeszcze parę ekspresów, a my już mamy sprawdzone tyle rzeczy i wartość nich, nie wiem, z 700 zł, 800, także jeszcze jesteśmy pod kreską niestety. I to nie wróży nic dobrego. W ogóle cały czas zamiast patrzeć się w was, to ja się patrzę tutaj, bo tutaj widzę, tak jak patrzę, to widzę siebie, a tak widzę was i zamiast patrzeć na was, to patrzę się na siebie. I tak już kończąc, to chcemy was przeprosić trochę. Te trzy odcinki, które teraz są, czyli ten, który był ostatnio, ten dzisiejszy i ten kolejny, no są trochę nudno, otwieramy takie TV werbungi, w sumie to nic takiego ciekawego. Te tostery były jakieś takie fajne, te Klarsteiny były naprawdę fajne, bo tam było dużo fajnych rzeczy, ale po pierwsze musimy to otworzyć, a po drugie jeszcze szykujemy się na parę ciekawych, fajnych materiałów w przyszłości. Takie troszkę większe projekty, że możliwe, że to nie będzie tylko otwieranie kartonów, tylko jakieś konkretniejsze akcje, coś jak z tym OLX-em, tylko bardziej rozbudowane. Więc my powoli sobie z tym działamy, a w przyszłym odcinku prawdopodobnie będzie trochę TV Werbunga i już wam mogę zdradzić tajemnicę, że będzie to temat chemii z Niemiec. A na dzisiaj to już tyle. Ja się z wami żegnam, Nikita też się z wami żegna, ale musiał na chwilę wyjść. My jedziemy już do domu, weekend, mnie czeka teraz montowanie. Dla was jest poniedziałek, <laughs> dla mnie jest teraz piątek. Widzimy się w kolejny poniedziałek. Jak coś, to pamiętajcie, żeby sprawdzić nasze social media. Staramy się tam dodawać cały czas na bieżąco jakieś relacje z tego, co się u nas dzieje. I to by było na tyle. Cześć wszystkim i siemanko.